Drogi baranku, droga dziewczyno, baranie, wylosowałam już dla Ciebie karty na ten tydzień przesilenia letniego aż do końca ostatniej kwadry księżyca. Daty masz w opisie filmu, pod filmem. Natomiast wiesz, daty w tarocie, czas w tarocie nie ma do końca znaczenia. Wtedy, kiedy na ten film tutaj się napatoczysz, że tak powiem, to wtedy może z Tobą ta energia zarezonuje albo nie, jak to się ładnie mówi. Czyli może to pasować do Twojej sytuacji życiowej, ale niekoniecznie musi. Może pasować jednemu barankowi, który to odczyta, a może paru. I już idę do brzegu. W centrum czytania mamy kartę diabła. Trochę wydźwięk tej karty łagodzi to, że ten diabeł ma takie rogi jak ty. Sorry, ale no oczywiście twój znak zodiaku jest tak portretowany. Więc tak intuicyjnie czuję, że może po prostu niektóre baranki będą się czuć bardzo zmysłowo w tym tygodniu. Zwłaszcza, że przynajmniej te baranki, które znam, bardzo lubią, wręcz upojnie lubią tę porę roku, uwielbiają się pocić, uwielbiają lato. Więc może u Ciebie to nie będą żadne nałogi albo romanse, czego Ci oczywiście serdecznie życzę. Karta po lewej to jest karta śmierci, której my się wszyscy boimy. Natomiast spójrzcie, tam na tym opuszczonym starym cmentarzu, gdzie śmierć na białym koniu, zwróćcie uwagę, że na białym i nie na czarnym koniu, a biały to kolor nadziei, stąpa ten koń i widać w tej zżółkłej, pożółkłej murawie, na której są osadzone te grobowce, pomniki zmarłych, krople wody, czyli jest jakaś nadzieja. Karta śmierci jest transformacją, czyli albo już coś się u Ciebie skończyło jakiś czas temu i idziesz w nowe, albo coś się nieuchronnie powinno skończyć. I być może u niektórych baranków takie sytuacje się przydarzają. To może być śmierć fizyczna kogoś na przykład bliskiego, ale to pewnie jeden promil osób, które mogą ten film zobaczyć. Nie wiem, jedna na nie wiem, sto tysięcy może to z nią zarezonować, ale raczej metaforycznie będzie to konieczność zakończenia jakichś etapów w życiu, bo jeśli sami tego nie skończymy, to one się po prostu zakończą same. Te energie, że tak powiem, się wypalą. Więc może tutaj chodzić o relację uczuciową, może chodzić o relację zawodową, o wszystko to, co już nie pracuje, co już się wypaliło, co już się może dawno powinno skończyć. No i karta po prawej, ona nam się w tych czytaniach ostatnio też pojawiła, siódemka buław. Może być jakieś przemęczenie, może być jakaś potrzeba poświęcenia tylko sobie troszkę czasu w siódemce buław, a może ktoś potrzebuje się pomodlić, pomedytować, może przystanąć na chwilę przed kolejnymi działaniami. No i dobrze ta karta pasuje do tego tygodnia przesilenia, bo możemy czuć się przesileni, tak jak nazwa tygodnia wskazuje, tydzień przesilenia letniego.
Drogi Baranku, ciekawa jestem, czy to z Tobą zarezonuje i oby tylko o Twoją zmysłowość chodziło w tej karcie diabła i poczucie, że lato jest piękne i że wszystko mogę, bo jest lato. Dobrego tygodnia Wam wszystkim, pozdrawiam serdecznie.